Siemano, siemano, moi drodzy, witam was w nowej serii na kanale MaCiacho. Serii, która nazywa się EuroTrip. Właśnie będziemy podróżowali i zwiedzali całą Europę. 7 krajów w ciągu 18 dni. Ale o tym już w kolejnych odcinkach. Niemniej jednak, żeby wybrać się w taką podróż, należy przygotować swoje auto właśnie do tej trasy. Trasy, która będzie liczyła, no tak z kalkulacyjnego punktu widzenia, około 4000 km. Kluczowe przed takim wyjazdem jest przygotowanie swojego auta technicznie do wyjazdu. Tym bardziej jak ma 20 lat, jak Hania. Dlatego też warto jest znaleźć zaufany serwis, profesjonalny serwis, który zaopiekuje się naszym autem. Ja taki znalazłem i właśnie wy już go znacie, ponieważ znajdujemy się w AUTOMEX. Tu, dzięki pomocy Tomasza, będziemy w stanie mieć spokojną głowę, że nasze auto przejedzie niezależnie od tego, ile będziemy mieli w planach trasy do pokonania. Dlatego zapraszam. Siemano, siemano.
Siema.
Tomaszu, dzisiaj znaleźliśmy się w tym miejscu, ponieważ dzięki Twojej zgodzie będziesz nam w stanie pokazać, jak przygotować auto do wyjazdu wakacyjnego. Pamiętajmy, jest do przejechania 4000 km. Powiedz proszę, od czego należy zacząć?
No, zaczniemy od przeglądu i weryfikacji wszystkich elementów pod maską, materiałów eksploatacyjnych. Później przejdziemy do układu napędowego, podwozia, zawieszenia i układu hamulcowego.
Dobrze, nie zwlekajmy, lećmy z tą robotą.
Diagnostyka komputerowa. Zrobimy skan pełnego systemu, zobaczymy, jak wyglądają wszystkie układy sterowania silnikiem, kontroli trakcji ABS-u, poduszek powietrznych i wszystkich pozostałych systemów, które ten pojazd posiada.
Na tyle komfortowe, że nawet tutaj nigdzie nie musimy siadać. Wszystko mamy dostępne z tabletu, który jest połączony bezprzewodowo. Moi drodzy, komputer już nam zaraz wszystko powie, czy Hania jest tak bardzo awaryjna, jakby się mogło wydawać.
Cała diagnostyka komputerowa przebiegła bardzo fajnie, bo żaden system nie wskazał żadnej usterki, nie ma żadnych kodów usterek, a więc wygląda na to, że nie mamy problemu z żadnym układem. Po naprawie na kolejnym odcinku jeszcze na drodze zweryfikujemy pracę wszystkich systemów, zobaczymy, jak auto się zachowuje na drodze, jakie trzyma parametry i czy jest wszystko ok.
Dobrze. Lecimy z fizyczną weryfikacją układów w moim aucie. Chyba jednym z korzystniejszych aspektów jest to, że Honda ma dwa punkty do podparcia, prawda?
Tak, co jest bardzo wygodne przy jakiejkolwiek obsłudze pod maską, bo maska jest dosyć wysoko i jest dostęp do wszystkiego, dobre naświetlenie, a więc jest to bardzo praktyczne.
Otworzyliśmy maskę, co teraz będziemy robili?
Zaczniemy zgodnie z naszą listą przeglądów i przygotowania pojazdu i będziemy po kolei wszystkie punkty sprawdzali. Zaczynamy od poziomu płynu w układzie chłodzenia i szczelności układu. Musimy odkręcić zbiorniczek, bo nie widać przez niego, nie jest aż tak bardzo przezroczysty, żeby było widać poziom płynu.
No niestety w projekcie jeszcze nie zająłem się czyszczeniem komory silnika, ale do tego też przejdziemy.
Poziom jest prawidłowy, minimalnie troszeczkę poniżej maksymalnej wartości, a więc możemy zacząć weryfikację szczelności układu, sprawdzenia wszystkich elementów, czyli pompy wody, układu chłodzenia, jeżeli chodzi o przewody i chłodnicę silnika.
Tomaszu, czy zalecałbyś wymianę płynu chłodzącego przed taką wyprawą?
Znaczy zalecam regularną wymianę płynu chłodniczego maksymalnie co 3 lata. Nawet jeżeli silniki są mocno obciążone, pracują w wysokich temperaturach, to bym wymieniał go co 2 lata. W jakichś tam skrajnych przypadkach, kiedy te temperatury nie panują jakieś wysokie, nie są to duże obciążenia, no to te 3 lata i wymiana płynu w układzie chłodzenia. Podobnie tak jak z płynem w układzie hamulcowym. A więc te 2, maksymalnie 3 lata, w zależności w jakich warunkach te płyny pracują, należy je wymieniać.
W moim przypadku Hondę mam już chyba drugi rok, w czerwcu minie. Chyba raczej nie było wymiany tych płynów. Dlatego też proponowałbym zgodnie z Twoimi zaleceniami wymianę tym razem, tak żeby było docelowo Eurotrip będzie zmierzał ku Chorwacji, więc w tym przypadku przy większych temperaturach, jak Tomasz wspomniał, warto zadbać o ten płyn chłodzący, by nie przegrzać układu. No dobrze, Tomaszu, zweryfikowaliśmy, mamy otwartą maskę. Powiedz parę słów, co Twoim zdaniem należałoby zweryfikować i przede wszystkim wymienić.
To tak, no jedną rzeczą, którą znalazłem, to wyciek oleju mamy z tyłu silnika. Zbiera nam się ten olej tutaj koło kolektora wydechowego na bloku silnika. Spływa on z góry, wszystko wskazuje na usterkę uszczelki pod pokrywą zaworów.
Zawory kiedy ostatnio miałeś regulowane?
Przyznam się, że na pewno 15 tysięcy temu.
No to spokojnie, no to przy instalacji gazowej no to trzeba regularnie tego pilnować i robić regulację zaworów. Pytam, bo najczęściej przy regulacji zaworów jest wymieniana uszczelka pod pokrywą zaworów, a więc by było trzeba zweryfikować, co się wydarzyło, że ten wyciek się pojawił. Jeżeli chodzi o płyny eksploatacyjne, mamy poziom płynu układu wspomagania na minimum, a więc będziemy musieli zweryfikować od spodu, czy nie ma tam jakichś nieszczelności. Tutaj patrząc jeszcze na układ napędu osprzętu, widać na pasku taki rudy nalot, jakaś korozja się wydobywa. Wygląda to tak jakby z rolki napinacza, co też będziemy musieli zdemontować pasek i zweryfikować wszystkie elementy osprzętu, żeby znaleźć źródło tej korozji tutaj.
Jakbyś na teleskopem patrzył.
Ten próbnik weryfikuje nam dokładnie, przy jakiej temperaturze zamarza ten płyn. Jak raz te parametry trzyma prawidłowo, bo jest do minus 32 stopni, a więc jak najbardziej w normie, tak? Nowe płyny mają temperaturę do minus 36, a więc
Dużo nie stracił.
w naszych warunkach, że tak powiem, kiedy tych mrozów już praktycznie nie ma, no to jest w 100% wystarczające. Ale tak czy inaczej, żeby zadbać o układ chłodzenia, chłodnicę, nagrzewnicę, pompę wody i pozostałe elementy, warto by było go też wymienić. Weryfikujemy poziom oleju, zobaczymy, czy jest prawidłowy.
Przy etapie weryfikacji poziomu zapytałbym Cię, czy istotny jest kolor oleju. To może świadczyć o jego zużyciu, prawda?
Tak, jak najbardziej. No, generalnie podejrzewam, że w tym silniku będzie czysty, bo jest zasilany instalacją gazową i ten silnik benzynowy bez całej tej ekologii, która znajduje się we współczesnych dieslach, czyli wszystkich DPF-ów, EGR-ów i innych elementów do oczyszczania spalin, które gromadzą bardzo dużo sadzy i nieczystości w silnikach i w układach spalinowych. Tutaj, tak jak mówiłem, olej jest czysty, ładny, poziom prawidłowy, a więc jest wszystko ok.
Ja od siebie dodam, że na tym oleju zrobiłem już 10 tysięcy kilometrów, więc i tak go wymienimy.
Korek wlewu oleju też czysty, nie ma jakiegoś niepokojącego nalotu. Tak, po sprawdzeniu oleju silnikowego możemy przejść teraz do sprawdzenia, czy jest prawidłowy poziom w układzie hamulcowym i w hydraulicznym układzie sprzęgła. Tak jak widać, płyn hamulcowy jest na połowie poziomu, między maksimum a minimum, a więc jak najbardziej prawidłowy. Zbiornik jest ładny, czysty. Będziemy testować, zobaczymy, jakie parametry trzyma. Ale to już jak podniesiemy auto, pobierzemy sobie próbkę przy samym kole. O, ale płyn w układzie hydraulicznym sprzęgła wygląda bardzo źle. Jest bardzo mocno zanieczyszczony, nawet bym powiedział, że grafitowy, a więc wymaga wymiany.
Kolejnym elementem niezbędnym do zweryfikowania będzie...
Układ zapłonowy. Po weryfikacji wszystkich płynów eksploatacyjnych, paska sprzętu razem ze sprzętem, przechodzimy do sprawdzenia układu zapłonowego. Zobaczymy, jak wyglądają cewki, czy nie ma jakichś przebić, czy świece nie są już zużyte. Co też jest bardzo ważne przy instalacji gazowej, gdzie auto jest zasilane też gazem. A więc ten układ zapłonowy też ma bardzo duże znaczenie, żeby był w jak najlepszej kondycji.
Wykręciliśmy pierwszą świecę. Zobaczmy, w jakiej ona jest kondycji. Przejechała, przypomnijmy, około 15 tysięcy kilometrów.
Same elektrody wyglądają bardzo dobrze. Nie widać żadnych oznak, żeby tu się pojawiał olej czy jakieś nieprawidłowe spalanie, a więc też to świadczy o świetnej kondycji silnika.
Całe szczęście. Nie spodziewałem się innego wyniku, niemniej jednak warto weryfikować nasz układ zapłonowy, żeby działał sprawnie. Tomaszu, podsumowując, chyba już wszystko pod maską mamy sprawdzone. Jak uważasz?
Większość elementów tak, tych eksploatacyjnych, bo nie zagłębiamy się w jakieś tam grubsze szczegóły, ale te elementy eksploatacyjne mamy wszystkie zweryfikowane.
Przechodzimy do kolejnego etapu, czyli podwozia.
Taking me places, squatting all black like we trapped in the matrix. Bet on myself and go ball out in Vegas. Living a life like I'm rich and I'm famous. Don't see the grind that I know that it came with. Oh. I ain't make it this far for myself, yeah.
Dobrze, mamy Hondę w górze, lecimy dalej. Tomaszu, oprowadź nas po podwoziu.
No to na samym początku, tak jak widać tutaj przy skrzyni biegów, pojawił się nasz wyciek oleju, który widzieliśmy od góry. Spływa od samej góry, od tej pokrywy zaworów, aż tutaj na dół po skrzyni biegów i wisi sobie piękna kropla z naszego oleju silnikowego.
No to kolejny etap do weryfikacji naprawy.
Tak, niestety będzie trzeba tutaj chwilę czasu poświęcić i wyeliminować te wszystkie usterki. Tutaj też widać mokry cały zawór VTEC, ale to też będzie trzeba sprawdzić, czy to nie jest spowodowane tym wyciekiem spod pokrywy. Usuniemy usterkę wycieku oleju spod pokrywy i umyjemy silnik. Będziemy diagnozowali dalej wycieki, zobaczymy, co tam się dzieje. Ciekawym tematem jest ten niski poziom W układzie wspomagania kierownicy, bo cały układ, wszystkie przewody, przekładnia kierownicza jest sucha, a więc nie widać nigdzie żadnego wycieku. Ogólnie auto od spodu wygląda bardzo ładnie. Są oznaki korozji, ale one przy Hondzie muszą być, bo jakby wyglądała Honda od spodu bez korozji.
Wtedy to nie byłaby Honda. <laughs>
Dokładnie, to by nie była Honda, ale tu jest jakiś tam drobny nalot korozji, który w tym wieku, że tak powiem, jest obowiązkowy.
Ja uważam jedno. W ten sposób to jest taki ultra nowoczesny system, który po prostu gubi wagę auta. Dzięki temu staje się jeszcze szybsze. <laughs>
Teraz sprawdzimy sobie poziom oleju w układzie napędowym. Zobaczymy, jak ten olej w skrzyni biegów wygląda.
A to co, odkręcamy śrubę i pod śrubą będziemy mieli jakiś bagnet?
Tak, mamy tutaj w skrzyni biegów przy mechanizmie różnicowym korek kontrolny, który pokazuje nam, czy poziom oleju w skrzyni jest prawidłowy, czy nie.
Tak?
Tutaj minimalnie go uchyliłem, już zaczyna cieknąć olej, a więc nie będę go zdejmował całkowicie. Zaraz sobie weźmiemy jakieś czyste naczynie, trochę spuścimy tego oleju, żeby zweryfikować, zobaczyć, jak ten olej wygląda.
Czy olej w skrzyni możemy traktować tak samo jak olej silnikowy pod kątem wymiany?
Może nie do końca tak samo, no ale trzeba też go wymieniać. Zalecany interwał jest co 60 tysięcy kilometrów. No i też zalecam przestrzeganie tego, tak, żeby wyeliminować jakiekolwiek usterki w skrzyni biegów i no i żeby przedłużyć jej żywotność, tak?
Wydaje mi się, że po weryfikacji aktualnego stanu kondycji tego oleju będziemy w stanie stwierdzić, czy on jeszcze nie jest oryginalny i nie był ani razu wymieniany. To jest bardzo prawdopodobne. Czyli co, najprościej mówiąc, spuszczamy troszkę oleju i weryfikujemy go.
Tak, zobaczymy, czy poziom jest prawidłowy, bo kontrolnym korkiem się przelewa.
To jest kontrolny, tak? Czyli jeszcze spustowy i musi być jeszcze niżej, prawda?
Tak, spustowy mamy niżej. Tutaj znajduje się korek spustowy. Można zastosować akcesoryjny, wtedy ten korek jest z magnesem, zbiera wszystkie opiłki i jakieś tam osady metalowe.
Czyli ten oryginalny tego nie robi.
Ten oryginalny tego nie robi.
Zobaczmy, jak to wygląda.
Nie wygląda to dobrze, a więc tak jak mówiłeś, może być jeszcze oryginalny, nigdy nie wymieniany, a mamy jaki przebieg auta?
Aktualnie 260, może 70 tysięcy, musiałbym sprawdzić.
Wow, no to przekroczone 6 razy interwał wymiany oleju w skrzyni biegów. Chociaż przez producenta i WASO wymiana oleju w skrzyni biegów nie jest wymagana, a więc można powiedzieć, że wszystko zgodnie z normami serwisowymi.
Niemniej jednak oczywiście my ten olej wymienimy, żeby tutaj żadna awaria nie mogła napotkać nas z punktu widzenia napędowego podczas trasy. Układ napędowy skrzyni mamy za sobą. Teraz przechodzimy płynnie do
Układu hamulcowego i zawieszenia. Zweryfikujemy, zobaczymy, jak wyglądają wszystkie elementy. Wahacze, drążki kierownicze, zaciski hamulcowe, klocki, tarcze. A więc tak jak mówię, układ hamulcowy i zawieszenie i układ kierowniczy. Na samym początku sprawdzimy sobie, czy nie mamy luzów na kołach.
luzy, gdyby występowały, co by mogło to oznaczać?
Zużycie elementów, czyli na przykład tak jak tutaj mamy sworznie wahaczy, a na pewno byś to odczuł w czasie jazdy i eksploatacji. Końcówki kierownicze z drążkami. Wszystko ładne, sztywne, bez większych luzów. Tu minimalne pęknięcie gumy tulei wahacza, ale to jeszcze jak najbardziej jest do zaakceptowania. Nie wymaga naprawy. Drążek stabilizacyjny. Wszystko w jak najlepszej kondycji. I praktycznie bez zastrzeżeń. Opuścimy sobie trochę auto, zdemontujemy koła, zobaczymy, jak wyglądają wahacze górne i układ hamulcowy.
Koło mamy odkręcone, lecimy z kolejną weryfikacją.
A tu na silniku też już widać ten nasz piękny wyciek oleju spod pokrywy. Płynie ten olej po całym silniku. Mam nadzieję, że nic nowego nie wyjdzie po uszczelnieniu pokrywy i umyciu silnika. Tu mamy wahacz górny, sworzeń, ładny, sztywny, bez luzów. Osłony amortyzatorów całe, amortyzatory suche. Nie ma żadnych wycieków. No więc wygląda to bardzo dobrze.
W przypadku przedniego zawieszenia, jak sami widzicie, nie mamy się o co martwić. Teraz skręciłeś koła w celu.
W celu sprawdzenia układu hamulcowego. Zobaczyć, jak wyglądają klocki, zacisk. Widzę osłonka bardzo ładnie pomalowana na czerwono.
Porządna robota była. <laughs>
Jest dobrze. Osłonka ładnie na czerwono, a tutaj ładnie farba z rdzą odpadła. Jest dobrze. Wcisnęliśmy sobie tłoczek, zobaczymy, czy wszystko pracuje. Prowadnice chodzą, klocki w jarzmach również, a więc w następnym etapie będzie trzeba zdjąć zaciski i oczyścić całą tą korozję, którą tu mamy na rdzach, na tarczach hamulcowych, tą rdzę, którą widać, to będzie trzeba wszystko oczyścić. Tak samo i Przy jarzmach, gdzie są osadzone klocki z zamocowanym zaciskiem hamulcowym.
Powiedz mi, czy na tym etapie zalecałbyś wymianę tarczy, czy w tym stanie ta tarcza jeszcze nadaje się do użytkowania?
Nie, jak najbardziej można ją jeszcze nadal użytkować. Klocków no, mamy ponad połowę, a więc można zużyć te klocki do końca i wtedy wymiana kompletu tarcz razem z klockami.
Przy okazji weryfikacji układu hamulcowego następuje aktualnie weryfikacja płynu, który tak naprawdę, co jest najważniejsze i kluczowe w nim, jakie normy musi spełniać płyn hamulcowy w naszym układzie?
W płynie hamulcowym pobierzemy sobie próbkę, sprawdzimy temperaturę jego wrzenia i tu nam powie, czy on jest zużyty, czy można go eksploatować dalej. Tutaj jestem ciekawy, bo miałem wymieniane zaciski hamulcowe w tylnych kołach, a więc prawdopodobnie ten płyn został wymieniony, ale weźmiemy sobie próbkę z zacisku hamulcowego przedniego i z tylnego. Zobaczymy, czy był wymieniony tylko w układzie hamulcowym z tyłu, czy w całym pojeździe. Tutaj do tego urządzenia wlewamy płyn, który pobraliśmy z zacisku hamulcowego i urządzenie mierzy, jaka jest temperatura wrzenia konkretnego płynu.
Jak widzimy, do tego urządzenia niezbędne jest źródło zasilania. W tym przypadku najłatwiej i najprościej podpiąć się po prostu pod akumulator auta, w którym weryfikujemy dane parametry płynu hamulcowego. 282 stopnie. Powiedz proszę, czy jest zależność, z którego miejsca pobieramy płyn do weryfikacji jego stanu fizycznego, stanu technicznego?
Tak, no generalnie płyn w samym zbiorniczku hamulcowym przy pompie nie zużywa się tak mocno jak przy zacisku, gdzie jest najwyższa temperatura i jak największe obciążenie dla płynu hamulcowego, a więc powinniśmy zrobić pomiar przy tych najtrudniejszych warunkach, czyli pobierać próbkę tak jak to zrobiliśmy przy zacisku hamulcowym. Często właśnie wyniki z samego zbiorniczka wychodzą prawidłowe, a przy zacisku jest już zużyty, a więc taki pomiar płynu w zbiorniczku nie jest wcale miarodajny.
Dobrze, zweryfikowaliśmy przód płynnie. Przechodzimy teraz co? Do tyłu.
Tak, przechodzimy do tyłu, jedziemy po kolei, zobaczymy, jak wygląda układ wydechowy. O, już widzimy, jak pięknie jest już pęknięta złączka elastyczna układu wydechowego. Na razie sama siatka, a więc reszta jeszcze daje radę, nie jest rozszczelniona, ale tu też już ładne pęknięcie widać.
Zalecasz do wymiany?
Ale chyba tym nie należy się przejmować na tą chwilę, bo z tego co rozmawialiśmy, to chcę zastosować Kolektor wydechowy nowy, a więc myślę, że nie będziemy się tym zajmować i przy modyfikacji układu wydechowego na pewno zostanie to zrobione, a więc dopóki nie ma żadnych przedmuchów, układ jest szczelny, to możemy to na razie zostawić.
Jak oceniasz stan podwozia w mojej Hondzie?
Jak najbardziej do zaakceptowania, to tak jak w przedniej części mówiłem, że ruda się pojawia, ale to takie naloty są jak najbardziej do zaakceptowania i nie ma tu jakiejś tam korozji, którą by było trzeba się mocno niepokoić.
Na razie zobaczmy fizycznie, jaki stan mają tuleje. Czy są one wybite, czy jest konieczność ich wymiany. Jak oceniasz?
Jak na razie żadna nie ma luzu, wszystkie są sztywne.
Powiedz proszę tak z ciekawości, w którym miejscu ustawia się kąt koła, bo chyba w większości niektóre te wahacze są regulowane, prawda?
Tak, no tutaj w tym przypadku mamy regulację kątów, tutaj mamy śrubę mimośrodową i kręcąc tą śrubą zmieniamy zbieżność i pochylenie koła.
Z drugiej strony ponownie sztywno. Tak jak i z przodu konieczna jest weryfikacja tylniego układu hamulcowego, dlatego też teraz to robimy.
Tak jak mówiłem wcześniej, jak widziałem, jak wjeżdżałeś autem, że się pięknie świeciły nowe zaciski, jeszcze nie pomalowane, jeszcze nie czerwone, chociaż warto by było je zrobić, zanim zaczną korodować, bo póki są czyste, nowe, to nie będzie trzeba ich jakoś tam mocno czyścić.
Ale już wkrótce. <laughs>
Wystarczy odtłuścić i pomalować. Klocek wygląda, wiadomo, nowy, to musi wyglądać dobrze. Do tego nowy zacisk. Zrobimy porównanie tego płynu hamulcowego w tylnych hamulcach i w przednich. Zobaczymy, jaka będzie różnica.
Mamy już płyn zalany w mierniku. Właśnie teraz zweryfikujmy, jak to wygląda i kiedy nam ten płyn przechodzi w formę wrzenia. W tym przypadku wynik to jest 322 stopnie Celsjusza. Jak widzimy, wskaźnik pokazał nam OK. Widać definitywnie różnicę pomiędzy temperaturą wrzenia przód-tył układu hamulcowego. Tomaszu, co proponujesz?
W takiej sytuacji wymianę całego płynu układu hamulcowego, bo różnica między przodem a tyłem, tył był 320 stopni, przód był 280, jest 40 stopni. Ta temperatura jeszcze jest jak najbardziej dopuszczalna, ale żeby był jednej jakości płyn z przodu i z tyłu w całym układzie hamulcowym, to należy wymienić całość. Widać, że przy wymianie zacisków hamulcowych był odpowietrzony tylko układ z tyłu i wymieniony płyn w tylnym układzie, przód był nieruszany.
Podsumowując, podwozie mamy zweryfikowane, czyli co robimy?
Opuszczamy auto, dokręcamy koła, wypełniamy zlecenie, opisujemy usterki, które mamy do zrobienia i ogarniamy materiały i działamy dalej.
Lecimy. Jak widzicie, dużo napraw nas czeka. Niemniej jednak, Tomaszu, powiedz proszę, jak to wszystko zapamiętać?
Zapisaliśmy sobie wszystko na naszej liście i zgodnie z naszą listą będziemy organizowali materiały do usunięcia usterek i wykonania naprawy, która już niedługo nas czeka.
Jest to lista standardowa, nie jest to wyjątek, który akurat teraz jest prezentowany na filmie. Jest to standard w AUTOMEX, więc lecimy, zapisujemy sobie notatki. Moi drodzy, właśnie widzieliście i byliście świadkami, jak zweryfikować auto do waszych podróży wakacyjnych. Czyli tak naprawdę, jakie układy były sprawdzone, podsumowując wszystko?
Układ napędowy, układ hamulcowy, układ kierowniczy, zawieszenie, układ zapłonowy w silniku, osprzęt paska, a więc wszystkie układ wydechowy, wszystkie elementy, które, że tak powiem, muszą być niezawodne przy dłuższej podróży.
Dobrze, podsumowując, układów jest sporo. Mamy dzisiaj piąty dzień kwietnia, kiedy to nagrywamy. Całe prace udało mi się uzgodnić z Tomaszem, że zaplanujemy za tydzień. Wy na kanale, powiedzmy, w podobnym odstępie czasu to zobaczycie. Niemniej jednak wyjazd jest 1 maja, dlatego też trzeba się śpieszyć, żeby mieć auto sprawne do wyjazdu. Tomaszu, ja Tobie bardzo dziękuję. Umawiamy się za tydzień, widzimy się za tydzień. A Was serdecznie zapraszam do subskrybowania tego kanału, do wejścia na profil na Facebooku AUTOMEX, do którego link załączam w opisie tego filmu.
Dzięki śliczne, do zobaczyska.
Tomaszu,
Polecam oglądanie kolejnego odcinka, bo będzie dużo ciekawiej, więcej będzie się działo. Będzie dobrze.
będzie dobrze. Siemano, cześć.
Siema.
Teraz co, moki patrzysz?
Tak, nie łączyło tutaj.